Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to taki krótki odcinek dzisiaj z mod testu. E, znalazłem oto tutaj takiego oto e, dwa e, Simsony, oczywiście e, na e, F S dziewiętnaście Mods, na takiej stronce, oczywiście link do tych modów macie e, w opisie. No i co, jeżeli ktoś jest fanem starszych takich motorków, no to myślę, że ta modyfikacja mu się spodoba, bo mod na Simsona no jest naprawdę fajny, a jednak mój kolega z Reala ma właśnie Simsona S pięćdziesiąt jeden, no i naprawdę powiem wam szczerze, zajebisty motor, więc motorek, że tak powiem, więc ja już nie przedłużam. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, ja już nie przedłużam, zaczynamy. No i dobra, słuchajcie, mamy tutaj dwa Simsony, oczywiście jeden z tych Simsonów to jest Simson S pięćdziesiąt jeden B i S pięćdziesiąt jeden Enduro. Obydwa kosztują tyle samo, praktycznie statystyki mają to same, tylko ten jest po prostu troszeczkę podwyższony, wydech ma nawet chyba wyżej trochę, bo jest po prostu enduro. Możemy jedynie co tutaj robić, to zmieniać w tym kolor, w tym również, ale tu już mamy zwykłą wersję tego Simsona. Oczywiście powiem wam szczerze, że te kable mi się strasznie nie zgadzają, bo ja nie wiem, czy normalnie w Simsonie takie kab-, takiego koloru są kable. Kurde, bo mój kolega takich kabli dziwnych nie ma. No ale dobra. Oczywiście cztery konie, wszystko z Reala brane, sześć, szczerze sześć litrów, nie wiem, czy tutaj wchodzi sześć litrów, chyba osiem wchodzi litrów, bo w Realu też coś, kurde, mój kolega mówił, że koło ośmiu litrów wchodzi do niego. No ale w sumie dobra, może się nie znam. Wsiądźmy na tego Simsona zwykłego. I w sumie na razie mam wyłączony cię. Oj, nawet obrotomierz jest ten sam z Reala, ale jaja. Nawet obrotomierz z Reala jest taki, jest taki sam. Kurde, ja wam mówię, jak ten Simson to zobaczymy, ile on jedzie. Poczekajcie, zobaczymy, ile on jedzie w grze. Bo w sumie w grze to powinien z siedem dych jechać, tak w Realu to siedem pięć jedzie jakoś. No, siedem pięć, ale kurde, fajnie odwzorowany jest ten Simson. Jedzie siedem pięć prawie. Kurde, ale dobrze go odwzorowali. Kurde, ale dobrze go odwzorowali. Może ściszę, bo nie wiem, czy mnie słychać dobrze, powiem wam szczerze. Ale dobrze tego Simsona odwzorowali, mówiłem. I... I słychać go dobrze, bo... No dźwięk też ma chyba w miarę dobry, chociaż poczekajcie. Nie skupiłem się na tym. Poczekajcie, no jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Yy, automatyczny... O, teraz będzie dobrze.
Hmm. No słuchajcie, moim zdaniem tak Simson nie chodzi. No ale nie jest źle. Moim zdaniem tak Simson nie chodzi, ale nie jest źle. Lusterko oczywiście tak sobie działa. Ale kurde, bardzo fajnie, że on jest tak odwzorowany. Ten Simson, bo... Kurde, no jest naprawdę fajnie go zrobił, zrobił gościu. Tylko czym się różni wersja S pięćdziesiąt jeden B? Co to znaczy? Bo... Kurde, mój kolega w realu nie ma jakiegoś takiego S pięćdziesiąt jeden B. Nie wiem, czym to się różni. Oczywiście pięćdziesiątka. No i zobaczmy jeszcze tego Enduro. No tak naprawdę to się niczym nie różni praktycznie, tylko jest tylko lekko podwyższony i ma tą rurę wydechową. Wersja Enduro, Simsona. Mm, no i jeszcze ma kierownicę trochę inną. Oczywiście obrotomierz się kręci, jak Simson wejdzie w rezo. No właśnie, już tak kurde przy, przy pięćdziesięciu już Simson wchodzi w rezo. siedem tysięcy obrotów na budziku. Zaraz wejdzie licznik na czerwono. O kurde, tutaj wchodzi na czerwone pole. siedem cztery, siedem pięć, no w sumie to samo. O, olej napędowy. Ale nie wiem dlaczego olej... Właśnie, nie wiem, że dlaczego tutaj olej napędowy, no to skoro przecież tutaj jest ten. Skoro tutaj benzyna się miesza z olejem. Zobaczmy jeszcze głośność tego Simsona. Chodzi tak samo w sumie. Ten Simson w sumie chodzi tak samo. Ale światła nie działają. Lipa, światła nie działają. A wywalę w coś. Juhu. Yeah. No. Więc... Więc to tyle w sumie. Więc to tyle. Chciałem wam zaprezentować te dwa motorki, bo w sumie fajne są te Simsony. Kurde, fajna modyfikacja. Yy, szczerze, jak znajdę jakieś polskie romety albo coś, to też może tutaj zaprezentuję, jeżeli będziecie chcieli. No i co, oczywiście linki do modów macie w opisie. Jeżeli ktoś lubi sobie jeździć po mapie takimi motorkami, no to polecam. Ja już nie przedłużam. Żegnam się z wami, mówił Nocur, cześć, na razie.